Hola?
Cześć.
Hola, bienvenida.
Jestem Mary.
Hola.
Maria Jose Cristerna.
Mucho gusto, Marijos.
Miło cię poznać.
Kobieta wampir. I powiem szczerze, to określenie nie jest w najmniejszym stopniu przesadzone. Wow! E, wyglądasz niesamowicie. Dużo o tobie słyszałam. E, widziałam dużo twoich zdjęć, ale powiem szczerze, na żywo wyglądasz jeszcze bardziej niesamowicie niż e, na fotografiach. Mogę dotknąć? Przepraszam.
¿Sí?
Nie boli cię to?
No, no siento ningún dolor, ya estoy acostumbrada a ello.
Nie, to mnie zupełnie nie boli.
Ta kobieta robi piorunujące wrażenie na żywo. Jest w tej chwili najbardziej zmodyfikowaną kobietą na świecie. dziewięćdziesiąt osiem procent jej ciała jest pokrytych tatuażami, ma wszczepione implanty. No i dzięki temu jest rekordzistką w Księdze Rekordów Guinnessa. Zapisane to wszystko oficjalnie.
Hola, antes que nada, bueno, mi nombre es María José Cristerna, mejor conocida en muchas partes del mundo ya como la mujer vampiro.
Witam, mam na imię Maria Jose Cristerna i mówią na mnie kobieta wampir.
Tengo treinta y seis años.
Mam trzydzieści siedem lat.
Estoy muy orgullosa de tener ahorita el, obviamente, el premio, el Guinness por la mujer más modificada del mundo.
Jestem naprawdę dumna, że udało mi się zdobyć rekord Guinnessa dla najbardziej zmodyfikowanej kobiety na świecie.
Ale kobieta wampir, podobnie jak każda inna kobieta na świecie, swój dzień zaczyna od zrobienia makijażu. Patrząc na Marię, można być zaszokowanym jej wyglądem. Ale z drugiej strony człowiek od zawsze miał słabość do ozdabiania ciała. Maria pierwszy tatuaż zrobiła w wieku czternastu lat. Potem tatuowanie stało się dla niej symbolem wolności. Każdy kolejny tatuaż oznaczał jakiś ważny moment w jej życiu, kolejny przełom.
¿Cuál sería el tatuaje más importante para mí?
Który tatuaż jest dla mnie najważniejszy?
Uf, sería muy difícil decirte porque es toda mi vida.
Trudno powiedzieć, bo to całe moje życie.
Todo tiene un valor sentimental tremendo.
Wszystko ma dla mnie znaczenie emocjonalne.
Puedo decir que mis grecas maoris, porque esto es un corte con bisturí.
Lubię te maoryskie ornamenty, bo są symbolami wojowniczki.
Esto simboliza una guerrera, mis cuatro hijos, mi mamá que ya está muerta, son las estrellas.
Te oznaczają czwórkę moich dzieci, a gwiazdki nieżyjącą już mamę.
I aż trudno uwierzyć, jak praktycznie Maria podchodzi do swoich modyfikacji.
Pero estos picos yo los puedo quitar y poner cuando yo quiera.
Te różki mogę zdjąć, kiedy tylko zechcę.
No es incómodo en realidad porque te acostumbras, es parte de ti.
Nie jest to niewygodne, można się do tego po prostu przyzwyczaić.
Pero es muy cómodo, no pesa, se me olvida que lo tengo.
Czasem nawet zapominam, że je mam.
Estos que son más incómodos, sí los desatornillas.
Te, które są mniej wygodne, wykręcam.
Esto puedo hacer esto, mira. Así de fácil.
Zobacz, jakie to proste.
No afecta en lo absoluto.
Implanty w kształcie kłów są zrobione przez chirurga artystę.
O sea, realmente los implantes que tengo también de colmillos son, están tan bien hechos por una cirujana dentista también, que están hechos a mi medida, con mi mordida, para que todo fuera más fácil.
Zrobił je na wymiar, żeby pasowały do zgryzu. Nie przeszkadzają mi nawet w jedzeniu.